Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek z Sheina. Mam tutaj dwie paczuchy. Byłam przekonana, że nie dojdą do świąt, a jednak udało się. Przyszły na kilka dni przed, więc mogę zrobić odcinek, ponieważ jest tutaj kilka takich rzeczy, które gdzieś tam zamawiałam właśnie z myślą o świętach, świątecznych stylizacjach, więc są dwie paczuchy i zaczniemy sobie najpierw od tej. Wyjątkowo tutaj pojawią się też takie jakieś dodatki, jak na przykład jakieś ocieplacze, rajstopy, coś takiego. Zazwyczaj pokazuję same ubrania, a tym razem będą jeszcze takie dodatki, bo to jest coś, co bardzo mi się podobało i od dawna chciałam zamówić. I w tej paczce były dwie rzeczy. Zacznijmy sobie od takiej białej. Nie będę ukrywać, że te rzeczy raczej były dość drogie, ponieważ ostatnio na Sheinie pokazują mi się same drogie rzeczy. Jak zwykle wszystkie linki do nich znajdziecie w opisie na dole. I jest to chyba sukienka, tak, jest to sukienka taka biała, taka gorsetowa, ale tu, oj, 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 tu jest poprucie. No więc słabo, słabo. Natomiast z tyłu jest kokarda. Nie będę ukrywać, że one na zdjęciu, te suknie z kokardami, wyglądały trochę jak te sukienki z House of CB, które mogliście oglądać we vlogu z Londynu, bo tam właśnie przymierzałam te sukienki. Niestety one na mnie nie pasowały, więc stwierdziłam, że może coś podobnego uda mi się znaleźć na Sheinie, natomiast to podobne do tych sukienek na pewno nie jest. W sumie nie będę ukrywać, że jakby tak ją wyprasować i gdyby nie to rozprucie tutaj, to nie prezentowałoby się to tak źle. Może w kolorze czerwonym wyglądałoby to dużo lepiej. Jest ładnie dopasowana, tutaj na dole jest tak fajnie rozkloszowana. Jakby ją wyprasować, to myślę, że wyglądałoby to naprawdę dobrze, ale niekoniecznie w kolorze białym. Myślę, że może jakiś czarny, czerwony prezentowałby się lepiej. Jeśli chodzi o tą kokardę z tyłu, no to ona nie prezentuje się jakoś tak super. Pod tym względem, że ona, jak widzicie, mocno spada, jednak jeszcze tutaj tu powinny być jakieś zapięcia albo coś takiego i myślę, że wtedy wyglądałoby to dużo, dużo lepiej, bo ta kokarda też by się po prostu tak ładnie trzymała, byłaby bardziej rozkloszowana. Tak bez szału te sukienki z House of CB to na pewno jednak dużo, dużo lepsze, ale niestety tam miałam ogromny problem z dekoltami. Druga sukienka z tej pierwszej paczki jest taka beżowa. Właściwie w sumie nawet nie wiem, czy to jest ta sukienka, ale w sumie zamawiałam głównie jakieś takie sukienki. Też bardzo podobna w tym stylu, czyli taka gorsetowa, z takim kwadratowym dekoltem. Próbuję się przekonać do takich dekoltów i tak jak kiedyś bardzo ich nie lubiłam i przekreślałam w ogóle ciuchy z takim dekoltem, tak teraz trochę się bardziej do nich przekonałam, więc mam coś takiego. Tutaj jest już dużo porządniejszy materiał, pod spodem też jest chyba taka halka, o, która gdzieś tam zapewni nam troszkę więcej objętości. Natomiast jeśli chodzi o tył, to prezentuje się on w taki sposób i tutaj mamy takie Jakby paski, żeby zawiązać kokardę. Tą sukienkę chyba zamówiłam z działu dla niskich osób, ponieważ jest bardzo, bardzo krótka. Jak widzicie, tu jest kolano, no ledwo gdzieś tam ten tyłek zasłania. To wycięcie, ono wypada bardzo wysoko. Wydaje mi się, że ono powinno wypaść no, na biodrach. Ja mam biodra w tym miejscu, a to wypada gdzieś tak wysoko, więc mam wrażenie, że po prostu jest to sukienka dla osób dużo niższych. Ogólnie sukienka prezentuje się bardzo dobrze. Tak jak już wspominałam, jakość bardzo fajna. Tutaj zawiązałam o jakoś tą kokardkę i dzięki temu, że to się wiąże, to można sobie tutaj dopasować też w talii. Nawet tutaj nic nie odstaje właśnie dzięki temu, że to się tutaj reguluje, robi się tą kokardą, więc bardzo fajna sukienka. Tak jak już wspominałam, minus tej sukienki to to, że mam wrażenie, że ona chyba była z jakiegoś takiego działu dla niższych osób, bo po prostu to wycięcie, które normalnie gdzieś tam powinno wypadać nad biodrami, u mnie wypada po prostu pod biustem. Idziemy teraz do tej dużej paczuchy, która tu już ma rozcięcie. Zacznijmy sobie od czegoś czerwonego i jest to sukienka. O, już tutaj czuję, że to raczej taka porządniejsza. Jest to sukienka, która z przodu prezentuje się w taki sposób. Tutaj ma takie koraliki wiązana tutaj dookoła szyi. I tutaj też jest taka bufiasta sukienka, mam wrażenie, że jest definicją Sheina, oczekiwania versus rzeczywistość, ponieważ ona na zdjęciu wyglądała no przepięknie, natomiast to, co ja mam na sobie, już tak pięknie nie wygląda. Fajne jest to, że tutaj pod spodem są te takie warstwy, dzięki czemu to jednak jest o, właśnie takie bufiaste. Natomiast sukienka swoim wykonaniem pozostawia dużo pole do popisu pod tym względem, że jest wykonana słabo. Jednak po wyjęciu z worka gdzieś tam myślałam, że będzie o fajnie, bo tu wyczuwam, że ten materiał taki jest porządniejszy. Natomiast no jednak dużo takich mankamentów widzę. Przede wszystkim nie podoba mi się to, co tutaj się dzieje, ponieważ ten taki zwykły materiał, on się ciągnie aż tutaj do samego dołu. To uważam, że tu powinno się kończyć. Dekolt natomiast jest na zdecydowanie większe biusty. On jednak tutaj, ta sukienka mocno odstaje. Tak jeszcze ten dekolt, no nie prezentuje się tak źle, nic tutaj nie odstaje aż tak mocno. No tak tutaj pod pachami jest raczej słabo. Ogólnie sukienka miała duży potencjał, bardzo podoba mi się to rozkloszowanie tutaj, właśnie, że to się tak, o, że jest ta objętość. Natomiast no wykonanie, kurczę, słabe. Ten materiał nie jest jednak zbyt porządny. Jednak no, wygląda to słabo. Gdzieś tam może z oddali ta sukienka nie będzie się jednak źle prezentować. Natomiast myślę, że osoby, które zobaczą ją gdzieś tam z bliska, to zobaczą dużo mankamentów. Akurat pamiętam, co to jest. Jest to sukienka, która też z tyłu ma kokardę. Sukienka jest bez ramionczek, jak widzicie, natomiast do zestawu dołączone są ramionczka takie przeźroczyste.
Więc tutaj można sobie doczepić. O, są też takie o poduszeczki, więc jest gdzieś tam to wypełnienie. Natomiast jeśli chodzi o tył, to jak widzicie, on jest taki gorsetowy, wiązany, więc będzie można sobie gdzieś tam tutaj dopasować do siebie i jest kokarda. Kokarda, która jest mocno rozkloszowana i myślę, że ona będzie w tej pozycji. Bardzo fajna, no ale jestem przekonana co do tego koloru, bo to jednak taki złoto-czarny, bym powiedziała, więc jest to taki kolor, no nie będzie on pasować do wszystkiego, bo to też nie jest takie złoto, złoto, tylko właśnie jakiś taki złoto-czarny. No tutaj spada. Nie będę ukrywać, że ja sobie ten gorset tutaj ściśniłam na maksa, no i mimo wszystko wciąż spada, więc niestety sukienka nie dla małych biustów, a na przykład za to takie sukienki, które nie mają ramionczek, a są takie o, to polecam w Zarze, bo Zara robi super dopasowane i tam nic nie spada i sukienka bardzo fajnie przylega, bo właśnie mam kilka takich bez ramionczek przylegających z Zary i one naprawdę są takie porządne pod tym względem, że są szczupłe, dla szczupłych osób, a ta niestety tutaj mimo wszystko spada. Szkoda, że tutaj pod spodem nie ma właśnie tego tiulu, dzięki czemu to myślę, że dużo lepiej by się układało, bo tak, no to raczej średniawo. Natomiast fajne jest to, że ta kokarda się w miarę trzyma, więc pod tym względem to ta sukienka, te kokardy na tej sukience wygląda najlepiej, natomiast no kolor i szkoda, że tutaj nie ma tego tiulu, no bo jednak by było więcej objętości, wiadomo, trzeba to wyprasować, natomiast no bez szału dla mnie. Sukienka była droga, z tego co pamiętam, bo kosztowała chyba prawie 200 zł, tam 160 chyba coś takiego, więc no jak za tę kasę, sukienka w ogóle nie wygląda jak za tą kasę. Przejdźmy dalej, kolejna taka czerwona sukienka, coś takiego. To jest chyba na kokardę. Zaraz zobaczę, jak to miało wyglądać na zdjęciu. Sukienka, która z tyłu ma marszczenie, gumkę, a z przodu, o, wygląda w taki sposób. Sukienka z serii oczekiwania vs rzeczywistość, ponieważ to wygląda tragicznie. Szkoda, że ta kokarda nie została zrobiona od razu, bo ja jej tak ładnie jakoś tutaj nie zrobię jak na zdjęciu. Natomiast kurczę, sukienka nijak ma się do zdjęcia, ponieważ tu odstaje, to raz, a dwa, ten materiał jest bardzo słaby. No kurczę, wiecie, to też nie kosztowało nie wiadomo ile, bo to była sukienka, która kosztowała stówkę, więc jak na taką powiedzmy balową sukienkę, to jest bardzo mała kwota. Natomiast no oczekiwałam troszkę czegoś więcej i tutaj mocno spada, mocno jest luźne mimo tej gumki z tyłu. No wygląda to słabo, no naprawdę słabo. Kolejna rzecz to taki cekinowy zestaw i tutaj jest, z tego co pamiętam, top i spodenki. Tutaj mamy krótkie spodenki w takim modnym obecnie kroju, czyli takim bardzo krótkim i do tego jest taki o topik.
Taka koszulka, z tyłu jest dziura. To jest coś takiego typowo sylwestrowego, coś co właśnie moglibyśmy ubrać na Sylwestra. Spodenki, jak widzicie, są z niskim stanem. Ten niski stan obecnie gdzieś tam wraca do łask. Natomiast ja nie wiem, czy ja się czuję dobrze w spodenkach z niskim stanem. One są też takie bardzo fajne, króciutkie. Natomiast jeśli chodzi o top, to bardzo fajna jest to taka dziura na plecach. Taki niby z przodu zwyczajny, a jednak z tyłu coś takiego nietypowego. Niekoniecznie chyba podoba mi się kolor. Myślałam, że może będzie on ciemniejszy, natomiast on tak bardzo wpada w taki niebieski szary. Może jakby to był taki bardziej cekinowy czarny w tym kierunku, jakiś taki czarno-szary, to może wyglądałoby to lepiej. No kurczę, nie wiem, te spodenki tak dziwnie się czuję w takich krótkich spodenkach niskich, o. Więc zastanowię się. Ogólnie zestaw naprawdę bardzo fajny, na Sylwestra idealny. Kolor niekoniecznie może, gdzieś tam myślałam, że może będzie odrobinę ciemniejszy. Ostatnia rzecz z ubrań to jest coś takiego z piórkami. W sumie nawet nie tyle piórka, co bardziej takie frędzelki. Coś takiego. I jest to sukienka. Sukienka, która ma takie łańcuszki. Tylko teraz muszę, o, chyba coś takiego, chyba to na ukos jest na plecach, o. No i ma tutaj z przodu takie łańcuszki, taka fajna, rozkloszowana. Te łańcuszki się nie regulują, natomiast nie wygląda to jakoś mocno tragicznie. Dekolt mógłby być trochę krótszy. Myślę, że oto jedno gdzieś tam tutaj miejsce i ogólnie sama sukienka mogła wypadać trochę wyżej, bo ja ją tak podciągam, ale ona mimo wszystko i tak gdzieś tam się przechyla do przodu. Natomiast ona nie wygląda na taką, co by była za luźna. Wiadomo, no mimo wszystko gdzieś tam troszkę jest za luźna, natomiast ona ma taki krój, że to aż tak bardzo nie rzuca się w oczy. Więc ogólnie sukienka całkiem spoko. Natomiast no gdzieś tam te frędzle, no to nie kojarzy mi się jakoś tak dobrze pod tym względem, że gdzieś tam może na jakąś imprezę, ale żeby na przykład na święta, no to niekoniecznie. Ostatnie trzy rzeczy są to dodatki, nie są to ubrania, tylko właśnie dodatki i mam tutaj takie koronkowe rajstopy, czerwone, bordowe właściwie. I mam nadzieję, że one będą dobre, ponieważ rajstop na Sheinie zwracać nie można. A ja często w rajstopach mam taki problem, że na długość są mi za krótkie. Zwłaszcza, że jest to po prostu one size. Więc one wyglądają w taki sposób, mają taki wzorek i jeśli chodzi o zakończenie tych stóp, to wyglądają one po prostu w taki sposób, nie mają jakby oddzielonej pięty. Kolejna rzecz to takie ocieplacze na kostki do butów. To jest coś, co gdzieś tam chciałam już dawno sobie kupić. One są takie długie, wydają się takie cieniutkie. One kosztowały dyszkę, więc to w ogóle jakieś grosze. Natomiast po prostu o, na kostkę, na nogę do zakładania i żeby sobie ją to potem o, w taki sposób na przykład pomarszczyć. Wyobraźcie sobie, że to jest noga. I o, tutaj pomarszczyć. I myślę, że to naprawdę, w sumie nawet to się sprawdza, o, jako ocieplacz na ręce. Ostatnia rzecz to jest biżuteria. I ja biżuterii nie kupię gdzieś tam w sieciówkach, natomiast no to jest coś, co bardzo mi się spodobało. Też kosztowało jakieś grosze, bo te wszystkie dodatki na Sheinie to w ogóle grosze kosztują. Natomiast jest to taki po prostu perełkowy naszyjnik, który dodatkowo ma wstążeczkę, żeby zawiązać kokardkę. Wygląda to w taki sposób. Nie będę ukrywać, że jak to zobaczyłam, to bardzo mi się spodobało, natomiast nigdzie gdzieś tam w sieciówkach nie widziałam czegoś takiego. Jest spoko. O. To by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie w komentarzach dajcie znać, które ubrania podobały Wam się najbardziej. Jeśli lubicie takie haule zakupowe z Sheina, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Jak zwykle wszystkie linki do tych ubrań, do moich social media pozostałych znajdziecie w opisie na dole. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!